O profesjonalne kosmetyki i kreatywne makijaże uczestników Akademii dba sponsor główny programu, marka N Y X Professional Makeup. Witajcie w szóstym odcinku Makeup Influencer Academy, jedynego show, w którym będziecie mogli towarzyszyć dwunastu beauty influencerom walczącym o dwadzieścia pięć koła. Czeka ich seria szalonych challenge'y, które sprawdzą ich kreatywność, przetestują umiejętności i granice oraz pokażą ich prawdziwą twarz. Najlepsi przejdą dalej, by walczyć o miejsce w finale, a najsłabsza dwójka będzie musiała się pożegnać. Czy na zawsze? W każdym odcinku oceniać ich będzie nasze pro jury wraz z mega gościem specjalnym. Śledźcie ich niesamowite historie, zobaczcie ich kosmiczne kreacje i sprawdźcie, kto zgarnie nagrodę główną dwadzieścia pięć tysięcy złotych od N Y X Professional Makeup i sesję do kampanii dla kokolita kropka p l. To co? Zaczynamy! Tuż przed świtem w naszym domu pojawił się wyjątkowy gość. Uczestnicy śpią spokojnie, nie widząc, jakie szaleństwo czeka ich dziś.
Wstawaj, wstajemy szybciutko.
Lecimy dalej.
Pobudka!
Czas zacząć kolejny piękny dzień.
Jesteście gotowi? Agnieszka.
Wstajemy! Pobudka! Macie trzy minuty!
Ja jestem zawsze piękna.
Już, ale mogę zęby umyć chociaż?
To jest dramat.
Proszę bardzo, ja już jestem, ja już jestem gotowa.
No, zahartowana jestem, sio.
Cześć kochane.
Hej!
Nowy dzień, nowa energia. Jak wam się dzisiaj spało? Krótko. Krótko. Ale intensywnie, mam nadzieję, bo przed nami intensywny dzień. Dzisiaj będzie naprawdę wyjątkowo, bardzo challenge'owo. Ale to nie będzie zwykły makijaż na czas, bo to by było zbyt łatwe, a wy nie jesteście nowicjuszkami. Mamy dla was zadanie specjalne, które ogłosi gwiazda dzisiejszego odcinka.
Agnieszka Grzelak, jedna z największych polskich youtuberek, wizażystka i podróżniczka, którą na Instagramie obserwuje prawie dwa miliony osób. Na YouTube dzieli się nieograniczonymi pokładami kreatywności i mega pozytywnej energii poprzez challenge, vlogi, lifehacki, hole zakupowe, filmy z podróży, triki i poradniki makijażowe, promuje zdrowy i aktywny styl życia. Swoją autentycznością i luzem Aga nieustannie zyskuje sympatię odbiorców. Rzućcie okiem na jej twórczość, bo naprawdę warto.
Siema. W ogóle poznaliście mnie od najlepszej strony dzisiaj rano. Dostałam dwa i pół uśmiechu, więc jak gdyby ja to uważam za sukces. <laughs> Nie było najgorzej, ale chciałyśmy sprawdzić, co by było, jakbyście musieli pracować w zespole, jakbyście musieli słuchać instrukcji innych na przykład. Bo mi się wydaje, że to nie byłoby aż takie proste. Dlatego mamy dla was challenge, który sprawdzi trochę wasze umiejętności komunikacji. Nie bez powodu obudziłyśmy was tak wcześnie rano, kiedy było zupełnie ciemno, bo będziecie wybierać dwie osoby do waszego teamu. I te osoby zostaną w zupełnej ciemności. I jak gdyby to wy będziecie odpowiedzialne za to, żeby przekazać im, gdzie co leży, jaki mają makijaż wykonać, krok po kroku. Tylko wy dzięki noktowizorom będziecie widzieć, co się dzieje w studio.
Trzymam.
Więc to może pójść albo w kierunku bardzo zabawnym, albo w kierunku please kill me, I'm gonna die. <laughs> Więc jakby powodzenia. I teraz przed wami, jak widzicie, jest miseczka, więc musicie po kolei podejść i wybrać dwie osoby.
Teraz proszę, pokażcie, co macie na tych karteczkach.
Emilia, Klaudia, Hubert i Kuba.
Ja mam Stasia. Jestem skazana na tą osobę, jestem z Gabrielą.
Marcin i Sonia.
Ponieważ w poprzednim odcinku za plagiat została usunięta z Akademii Kasia, żeby było sprawiedliwie, dziś w wyzwaniu pomoże modelka Sonia.
Okej, kochani, trzymamy za was kciuki, za chwilę rozpocznie się zadanie.
Będziemy się śmiać.
Okej, Ola, za chwilę zasiądziesz przed noktowizorem, gdzie na podstawie otrzymanego od nas face chartu będziesz tłumaczyć swojej drużynie krok po kroku, co mają robić. Nasze jury jest już w specjalnie wydzielonym pomieszczeniu, gdzie będzie obserwować was na ekranach. Gasimy światło.
Wszyscy uczestnicy dostali ten sam face chart. Zobaczmy, jak uda się im przekazać, co ma powstać.
Dobra, słuchaj, bierz w takim razie e, rozświetlającą bazę, bo ja sobie
O, jest, wlało mi się.
Dobra, dobra, dawaj w palce, rozsmaruj w palcach i delikatnie zacznij od policzków. Do, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. O, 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 bardzo dobrze. I rozsmaruj powolutku.
Byłem w ciemnej, widziałem nic. Miałem parę problemów, bo nie byłem w stanie wyczuć, jakich ilości produktów używam.
Wylej sobie na rękę swoją.
Nie wiem, ile tego poszło. Dużo tego, Dużo tego poszło?
To nie jest ważne. ja... E, trochę, ale o, o, idealnie.
Całą rękę w tym.
Jest super.
Smaruj jak kremem.
Nic nie widzi.
Na bogato.
Dobra, dawaj.
Wcieraj.
Tego jest dużo, ja...
Jest super. Wiem, że jest osobą dość spokojną, nie jest aż tak chaotyczny i nie ma go tak dużo wszędzie jak Gabrieli, dlatego Gabriela była modelką. Wiedziałam, że z nim będzie mi się łatwiej komunikować. Tak, tu, tu jest puder.
To jest puder?
Tak, to jest puder sypki. Weź go na stół wysyp sobie, albo w pokrywkę. O, zajebiście, wysypuje się, tak. Syp, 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 syp.
Oh God.
Ja on tam planuje zrobić piaskownicę i na twarzy.
Wytrzyj, o, o stół wytrzyj sobie.
Zmień strony!
Y, tak, tu, dokładnie tu.
Ja totalnie nie boję się w ogóle wyzwań i byłam gotowa na coś jeszcze bardziej.
Górną powiekę teraz robimy.
Tak.
Jakby to robisz nad załamaniem. Nad.
Kreskę nad załamaniem.
Tak, dokładnie.
Tak jakby cut crease graficzne, tak? Takie kreska graficzna?
Tak,
Mamy to.
Po całości.
Tak, po całości, ale nie robisz tej takiej fali, którą przed chwilą pokazałeś.
Tak.
Y, tylko ona się kończy, jakby wchodzi pod oko i idzie pod tymi cieniami, które nałożyłeś.
Ale ona mówi, o, też się trochę jej się...
Ty, ale ona mu zamieszała trochę.
Tak, bo ona mówiła o górnej powiece, a z, od razu skoczyła na dolną.
Tak mam jechać?
Tak, dobrze. Ja nic nie widzę, bo to
Dobra, trudno, jadę, jadę. Nie mamy czasu. Na drugim zrobię to samo po prostu.
Ojej, ale ono otarł tam.
Ale że gdyby wiecie, że ona nie wpadła na to, żeby po prostu powiedzieć im, żeby się przesunęli.
Tak.
Dacie radę się przesunąć? On, jej głowa i ty?
O, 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 Chyba
Dobrze! Go, u, u, ten liner!
Naprawdę. I teraz dawaj.
Wow.
Tam idzie.
Co jeszcze?
Błyszczyk ten, który mówiłam. Niebieski. Dawaj go bierz. Y, duży, on jest gruby. Y, nie, nie. Y, tak, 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 tak. Odkręcaj i po prostu na ust.
Na te usta.
Ale wydaje mi się, że to był, ale z drugiej strony mi się wydaje, że to był fail leadershipu, że ona nie powiedziała, dobra, nie rób teraz nic, bo ja muszę się upewnić, że ja widzę, co ty robisz.
Usta!
A ona mu pozwoliła lecieć po ciemku, nie widząc, co on robi.
Tak, że on jakby trochę przyjął za bardzo inicjatywę.
Tak, tak.
O, zafiksuj. Pomysł. Sześć, pięć, cztery, trzy. Dobra, wiesz co, ja bym aż tak tego nie fiksowała, bo nie zmyję tego.
Dobrze, że mam narzeczonego, bo pewnie podejrzewam, że teraz to już nikogo nie znajdę. Ojeju, jak dobrze, że mam narzeczonego.
Pokaż. Ale masz...
Uwaga, będzie moja reakcja teraz.
tak.
Ale ja się nie widziałam.
Nie, nie widziałam się.
A my byliśmy w szoku, bo ty te brwi robiłaś tak, że jakbyś wiedział, gdzie one są. A ja tak,
No serio? Zrobiłeś dokładnie po brwiach.
Nie, bo ja wyczułem i jakby automatycznie odbiłem na drugą stronę.
Usta to jest mocny element.
Tak, zdecydowanie.
You got this, bitch.
Tylko stul mordę, a ty się wyluzuj.
Zapraszam do wyjścia. Okej, kochani, gasimy światło. Czas start.
Hubert, słyszysz mnie?
Mhm, słyszę.
Wyluzuj, okej? Wyluzuj. Weź gąbkę z miski, widzisz? Czujesz? Tak. Weź połóż rękę na blacie.
Ale beka.
Tak, przesuń ją, masz tam podkład. Wyciągnij podkład, tak. Nałóż go sobie na rękę.
Ale ona jest taka zestresowana.
Bierz gąbkę, już starczy, spoko. Bierz gąbkę i oklepuj mu ryj. Ogólnie myślę, że na początku byłam totalnie przerażona. Do góry, do góry, o i wklepuj to, wklep pod powieki i na powieki.
Tak.
Oj, nie wiem, ale...
Tak.
No, trochę długo to trwa.
Jakby i tak musi drugą gąbeczką.
Ale zobaczcie, starczy, bo to ona jakby kontroluje tutaj ewidentnie. On klepie, póki ona każe mu klepać.
Największą trudność sprawiało mi to, żeby po prostu odnaleźć twarz Kuby. Szukałem nos, gdzie leży, gdzie leżą jego policzki.
Spoko, starczy.
Nie, za wolno w chuj.
Wolno, tak.
Gąbka w rękę i pudrujesz całą twarz.
Ale wiesz, wolniej, ale też właśnie przy okazji nie ma takiego...
Ale czy zdąży ze wszystkim?
No.
Jak masz eyeliner na pędzelku, musisz znaleźć kącik oka. Od kącika oka poleć statyczną linią do góry.
Ojej, to może być.
Szy szybką linią zrób to po prostu do góry. I lecisz do góry, do góry, do góry, do góry. I musisz robić jaskółkę, żeby polecieć na górną powiekę.
Ale z drugiej strony mi się podoba to, że ona mu powiedziała, żeby zrobił to jedną linią, bo jak nie
Tak.
Tak, no tak.
widzisz, co robisz?
No to lepiej zrobić jedno przyciągnięcie niż...
Nice!
Bardzo dobrze ona to tłumaczy. Bardzo mi się
Ale pociągnął, kupci!
Jestem e, dumna z niego i z tego, że potrafił słuchać, że wykonywał to, co mu powiedziałam, co ma zrobić, jak ma to zrobić, żeby było mu też łatwiej, żeby znalazł punkty, o których ja mówię. Dotknij jego kości brwiowej i zrób linie pionowe do góry. Po prostu rób takie feather brows.
Ojejku.
Linerem?
Ale...
Dobra, i teraz stój i zrób końcówkę brwi taką lekko trójkątną.
Oj, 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 to jedna linia za dużo.
Dobra, zostaw to, przejdź do drugiej brwi.
Dobre. Tak dobrze.
Było tak dobrze. Ale ja i tak mu tak kibicuję, Jezu, tak dobrze im idzie.
I lecisz teraz ten trójkącik. Dobra.
O.
Teraz na końcu
No dobra, no mogę powiedzieć, że trochę wyżej.
No po prostu nie brew.
Eliza była mega opanowana i jakby to się udzieliło też Hubertowi.
Mhm. Tak.
Dobra, I think we got this. Jakby wydaje mi się, że już więcej nie będziemy kombinować. Odłóż to po prostu wszystko, jest, jest git, jest spoko. Yy, chłopaki.
Czas się skończył, przyszliśmy podziwiać to dzieło.
Wow. Tak.
Spoko, artistic make-up.
Bardzo spoko.
Jest super. Jest mega. Nie, jest okej, jest naprawdę.
Brawo.
O profesjonalne kosmetyki i kreatywne makijaże uczestników Akademii zadbał sponsor główny programu marka N Y X Professional Makeup. O profesjonalne kosmetyki i kreatywne makijaże uczestników Akademii dba sponsor główny programu marka N Y X Professional Makeup. Witajcie po przerwie.
Wiktoria, zaraz usiądziesz przed noktowizorem, będziesz tłumaczyć swojej drużynie, co krok po kroku mają zrobić. Uwaga, gasimy światło.
Czas, start.
Dobra, mamy zielone światło, ale
Mieliśmy ustalone, że jeżeli jest coś na twarzy, to jest czerwone światło, jeżeli nie, to jest zielone światło i jadę z podkładem i od tego po prostu zacząłem.
Jeśli chodzi o oko, to mamy taką graficzną kreskę od góry, jakby...
Fajnie, że mu tłumaczy cały teraz make-up.
Poczekaj jeszcze raz.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby ona mu teraz wszystko tłumaczyła, bo żeby się skupił na jednej rzeczy.
Wszedł po prostu chyba delikatny stresik, ale no jesteśmy w półfinale. O, o twarz się nie martw, bo, bo wiem, jak pracujesz, także dlatego ci dużo nie mówię.
No ale to chyba nie o to chodzi, żeby on robił.
No, ale to, to nie jest jego robota, tylko jej robota. On powinien być tak naprawdę tylko jej rękoma w tym momencie.
O kurde, od tyłu, jaka w ogóle, jak, jaka taktyka.
No tak.
Jakby swoją własną malował.
No, no, no.
I na to nałóż błyszczy, błyszczyk z drugiej strony.
No, ona się skupia za bardzo chyba na szczegółach, jak na razie.
No, trochę tak. Bo teraz daję błyszczyk, ja się boję, że on na przykład ręką potem dotknie.
Mhm. Tak, no jeszcze nie ma przypudrowanej chyba skóry, nie?
I odbije. No.
Tak, tu masz pędzelek, no, rysuję.
Ale wiecie, jak kredka się...
Rysujesz.
Ojej, ale na wewnętrzną część dłoni nałożył, to się może mu rozmalać po twarzy zaraz, wiecie.
Linii rzęs.
Tak, bo formuły długotrwałe dłużej schną, więc jakby nie...
Tak. I zobacz, i teraz tą dłonią, wewnętrzną częścią. To jest ryzykowne.
Ale może na szczęście we włosy, może nie będzie widać.
No.
O nie, on robi linię. I, i, I on po prostu ciągnie parę kresek. Tak.
On zrobi.
Tak.
Nie, to jest masa... O kurde. Dla mnie to jest mega niefajne, że ona go z tym zostawia samego.
Tak. Oboje jesteśmy wizażystami, było y, krótkie hasło. Jak malujesz rzęsy? Na zamkniętym oku. Okej, nie muszę ci tłumaczyć.
Bo ja nie wiem,
Nie, on nie w ogóle.
Używa już.
Jezu.
Na dolnej powiece.
Ale ona nic mu nie mówi, dobrze, źle, nic w ogóle nie ma tekstu żadnego.
Ale on, on miesza fiolet z czerwienią.
On pomieszał fiolet z czerwonym, no.
Ale będzie...
I ona nic...
Ale jeszcze na mokry liner i jest.
Żeby one były takie glossy jak tutaj.
Ale zero twarzy, zero różu,
No i dobra.
Nic.
Właśnie, nic w ogóle.
highlightera,
Nawet
Był jakiś bronzer?
maska, maskara,
brwi, w ogóle nic.
Brwi też nie ma.
brwi, nic.
Jest bardzo
Chaotycznie w ogóle.
Ja pierdzielę.
niekonsekwentnie.
Skupia się na błyszczyku.
Nie no, zostawmy to, bo nie wiem, teraz mi się rzuciło w oczy. Wyczeszmy rzęsy i dajmy rozświetlacz.
Ona już się w ogóle zagubiła, ona nie pamięta, co było zrobione, co nie.
Ja myślę, że w ogóle jesteśmy gotowi przed czasem.
Pięć, cztery, trzy,
E, Dla mnie totalnie uważam, że nie możemy chyba więcej przesadzić i skończył się czas.
jeden.
Koniec zadania!
Ej, jakby szczerze, jest hot. W sensie jakby jest tak... Jest hot. To oko jest zajebiste.
Wiktoria, zobacz efekty swojej pracy i powiedz nam, co myślisz.
Nie no, uważam, Że jest git. My jakby mieliśmy ustaloną kolejność tych e, wykonywanych ruchów.
Na pewno, bo tak brzmiało to dosyć chaotycznie.
No właśnie, no tak.
Tak, tak, bo my byliśmy umówieni, że ja robię cerę i...
Jak będzie-
Tylko w jakimś tam stopniu ty powinieneś być przedłużeniem rąk Wiktorii, bo dla nas to było wrażenie, że po prostu Marcin robi za ciebie.
Tak. I tak w ciemno, <laughs> dosłownie i w przenośni, i tak jakby domyślał się, co ma robić.
Kaja, za chwilę zasiądziesz przed noktowizorem, dostaniesz face chart, na podstawie którego będziesz tłumaczyła swojej drużynie krok po kroku, co mają robić. Jesteś gotowa?
Jestem.
To zapraszam cię do stanowiska. Gasimy światło, czas start.
Weźmiemy bazę najpierw. E, prawa ręka trochę do przodu. Tutaj tak, tak, dół, dół, super. Weź ją i rozmasuj całe bardzo szybko, bardzo szybko.
Nie wiem, po co daję bazę ogólnie, szczerze mówiąc.
Wyżej, wyżej, wyżej.
baza?
Tak, ja bym zrezygnował z bazy kompletnie, bo ona jest w ogóle nieistotna w tym.
I bardzo szybko po całej twarzy. Dalej, dalej. O tu, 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 tak, tak, tak. To jest róż. Dawaj szybko. Żeby ona miała po prostu smooth y, cer, wiesz, skin cerę, tak? Że to, co ja mówiłam Klaudii, Klaudia od razu przerzucała na twarz Emilki i to się sprawdziło.
Więc mówiła, że ona cały makijaż robi.
Przywaliła w nos!
Używaj dwóch
Nie, właśnie nie widziałem.
Aż ją tak odrzuciło.
Delikatnie, nie, przy, nie rób, jakby nie masz, to nie jest kredka, y, którą rysujesz na kartce, tylko rób to jakby, to jest oko, to musisz raz, a porządnie.
Ale przynajmniej dobrze powiedziała, bo jak gdyby...
Bardzo dobra
To jest nauka, no.
Tak, że, że raz, a porządnie. A ona rzeczywiście, ona robiła tak jakby zamazywała kolorowankę.
Tak, robi tak
Tak, jakby szkicowała na kartce.
Przyznam, że to że ona jej dokładnie powiedziała, stara, no to jest nie tak.
No.
Ale weź, weź ją pokaż, y, poczekaj, pokaż mi ją od dołu. O tak, do, jeszcze bliżej kamery. <laughs> E, dobra, załóżmy, że to jest ta. I uwaga, weź sobie, nałóż na palec to, nałóż to na palec i podtapuj sobie, potapuj sobie pod e, oko, bo to ma być takie glossy look.
Pod oko?
To też, tak też dostrzegła ten element.
O, źle zrobiła.
Bo też ta nie doprecyzowała.
Tak. To moim zdaniem, no to jest leadership wina.
Delikatnie, delikatnie, delikatnie. Dawaj i drugie. Mamy pięć minut, więc jeszcze naprawimy brąz, bo bronzer później.
Już sobie widzę oczami wyobraźni te, wiecie, piękne zdjęcia zestawione tych czterech looków obok siebie i tak... Well, well, well.
Teraz tak, w przód, ręka no. w przód.
No i co dalej?
W przód ręka. Co chcesz? Nie, nie to. Kurde.
Ale teraz, Ada, teraz już widzę, że ona się jak gdyby denerwuje, że ona nie wie, czego ma szukać. To jest to, co ty mówiłaś. Bo ona powiedziała, no i co mam znaleźć?
Mhm.
Bo ona też patrzyła na ten stół.
No właśnie nie korzysta.
O Jezu, nie, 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 nie. Nie, dobrze, że zamknęła, bo ona sama zachowawczo to zrobiła. Jezus, o Boże, nie...
I druga. Uważaj na nos. Ej, po, ej, weź jej nos, popraw, popraw jej nos.
Jestem ciekawa, jak to wygląda na żywo.
No, dobra, mamy ostatnią minutę, poprawimy sobie jeszcze...
Okej.
Y, róż.
Dobra, Róż.
róż.
Dobra.
Super, i jeszcze raz tak zrób.
Czy tak jesteś zadowolona, Kaja?
Tak, Koniec. Jestem zadowolona.
No widać, że Klaudia mm, chce zabłysnąć.
Dobra,
swoją osobą.
Taki ma charakter.
Koniec Zadania!
wow! Czy jest to jakieś lusterko?
Wow.
O Ej, ale to oko dobrze wyszło, bo chyba wiedziałam, o co chodzi.
No
Powiedz mi, co było dla ciebie najtrudniejsze i najłatwiejsze?
Najtrudniejszy podkład, bo nie wiedziałam, czy dobry kolor.
Tak. A co najłatwiejsze?
E, najłatwiejsze chyba były usta. Wydaje mi się, że usta.
No jest.
Ale spoko, spoko. Ale może warto będzie.
Może warto, właśnie.
Jeżeli chodzi o samo to, jak merytorycznie podeszła do tego Kaja, no to jestem z niej naprawdę dumna.
Ej, ej, ej. Okej, konkrety. Aleksandra. Uważam, że było super, aczkolwiek na tle z innymi wypada słabiej.
Ola dla mnie zgasła i bardziej jak gdyby Stysiu przejął kontrolę. Ja już nie pamiętam, jak ona prowadziła w ogóle ten make-up.
Był chaos. Tak, chaos taki, w którym ona też nie potrafiła zapanować. Stysio po prostu walił na oślep, zgubił gąbkę.
Patrząc na sam podkład, tutaj było bardzo dużo niedociągnięć.
O, w ogóle na szyi, tutaj zresztą widać w tym zdjęciu, tu jakieś plamy.
tak.
no.
Nikt inny tego nie miał.
No.
Kolejna osoba, numer dwa, Eliza.
Ja byłam w szoku przede wszystkim, dlatego że my wszyscy mieliśmy tak, nie, to jest za wolno.
mhm. tak, Nie, nie, nie.
Nie, zrobią, nie, w ogóle nie ma szans, bo to było tak spokojne.
tak. Mhm. Też fajnie, że nie pominęli brwi, bo Kuba jednak nie ma, nie ma brwi i fajnie, że w ogóle o tym pomyśleli. No wiadomo, execution um, jest interesująca. No jakby to jest makijaż na ślepo tak naprawdę.
Jakby ktoś mi to pokazał, to bym prędzej, naj, najprędzej pomyślała, że to było zrobione specjalnie.
I tutaj te kolory są widoczne. To jest jako jedyne, gdzie te kolory są takie na maksa i wtedy widzisz, że o, załóżmy tak jakby ktoś malował na farbą.
tak. Dokładnie. mhm.
Trzecia osoba, Wiktoria, makijażysta Marcin, modelka Sonia.
Bardzo messy, jak gdyby miałam wrażenie, że osoba, która prowadziła ten make-up, nie wiedziała, co dokładnie chce robić. I osoba wykonująca też miałam wrażenie, że się bardzo gubiła.
Ona musi, y, ucząc się komunikować, wiedzieć właśnie, z jakim audytorium ma do czynienia i modyfikować swój styl komunikacji i nawet kolejność robienia makijażu pod to, żeby to było bardziej zrozumiane dla szerszego grona. I tutaj to, tego zabrakło, bo Marcin miał wiele momentów, w których on już po prostu nie wiedział, o co kaman. Czwarta osoba, ostatnia, Kaja.
Ogólnie komunikacja e, była bardzo, bardzo spoko. Klaudia była bardzo chaotyczna, aczkolwiek Kaja ją utemperowała.
Świetnie ją poprowadziła.
Dokładnie.
Ona mogła wybrać Emilkę, która jest bardziej świadoma makijażowo jako na makijażystę, a mimo wszystko wybrała Klaudię. Jej było de facto prościej kierować Klaudią w tym przypadku niż Emilką i to była strategiczna decyzja, jak oceniasz naprawdę mocne i słabe strony swojego zespołu i wiesz, jak ich po prostu rozdzielić, żeby praca szła sprawniej. Moim zdaniem super.
I kocham te usta. Wyszły Najładniej ze wszystkich.
tak.
Narada trwa. W tym czasie wpadajcie na YouTube M T V Polska, gdzie znajdziecie ekstra materiały z programu.
Słuchajcie, przede wszystkim mega się jaram, że mogłam wziąć udział w tym odcinku. Jesteście niesamowite. I jestem z was mega, mega dumna, że podjęłyście się tego wyzwania, że żadna z was jak gdyby nie uciekła w popłochu, że w zasadzie nie, to jest za trudne. Super, podjęcie się challenge jest jak gdyby najlepsza ever. I mam zaszczyt wręczyć komuś nagrodę specjalną dzisiaj. I tą nagrodę specjalną dostaje...
Ej, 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 ej.
<laughs> Uwaga, Eliza. Możesz odebrać tysiąc złotych.
Eliza, jest to równoznaczne z trafieniem do finału. Myślę, że musisz sobie kupić większy portfel. Niestety musimy przejść do tej mniej przyjemnej e, części. Przekazuję w takim razie ten zaszczyt Michałowi.
Wiktoria? Dziś się trochę pogubiłaś. Pytanie. Czy odnalazłaś drogę powrotną? Kaja? No jesteśmy z tobą znudzeni, no nie ukrywajmy. Ale widocznie ptaki nie, no. Gratulacje, fruniesz do finału.
Chyba jest w szoku.
Bardzo się stresowałam dzisiejszym dniem, dlatego jestem <laughs> jeszcze w piżamie cały czas. E, jestem w niemałym szoku.
Wiktoria, Ola, niestety nie przechodzicie dalej.
Pamiętajcie, że jeszcze przed wami szansa, żeby dostać się do finału, więc nie poddawajcie się. Trzymam kciuki.
No życie, no. Doszłam daleko, ale nie pokazałam siebie w pełni.
Wszyscy się spisali super, nie mam nic nikomu do zarzucenia, sobie również.
Jestem w finale!
Ja jestem w finale!
W końcu! Ja mam sobie tyle emocji, jestem w ogóle szczęśliwa, zestresowana, dumna.
Myślę, że jury podjęło dobrą decyzję i na pewno postaram się w finale wygrać.
W następnym odcinku uczestnicy, którzy do tej pory odpadli, będą walczyć o możliwość powrotu i to do samego finału. Ale to nie będzie zwykła walka na make-up.
Jedziesz, stara!
Widzimy się za tydzień. O profesjonalne kosmetyki i kreatywne makijaże uczestników Akademii zadbał sponsor główny programu, marka N Y X Professional Makeup.